A więc z nami trener Krzysztof Urtnowski. Witam trenerze bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No i właśnie, ciężko tak na gorąco ocenić to spotkanie. Na przykład ja mam problem z oceną tego meczu, bo e, uważam, że Wda dzisiaj zagrała przynajmniej dwa razy lepiej niż w spotkaniu z Unią Swarzędz. E, tworzyła sobie zdecydowanie więcej sytuacji, a mimo to wynik jest gorszy. Jak myśli trener, z czego może to wynikać?
Ciężko cokolwiek powiedzieć. Jeśli się przegrywa cztery zero, to tak naprawdę mm, nie ma jakiejkolwiek odpowiedzi e, mądrej tutaj i, i coś, co, co by wyjaśniło mm, to, co się wydarzyło na boisku. Jedyną rzeczą, którą ja jestem w stanie na gorąco powiedzieć po, po spotkaniu, to rzeczywiście myślę, że jeśli chodzi o ilość stworzonych sytuacji, e, o możliwość zdobycia, zdobycia tej bramki dla, dla Wdy, to był to nasz najlepszy mecz, bo bardzo dużo było rozmów, e, poniekąd z którymi się zgadzam, poniekąd z którymi się nie zgadzam, e, gdzie nie do końca ten nasz styl w poprzednich spotkaniach i, i ta efektowność, e, efektowność była, była podważana, mm, ale mimo wszystko w jakiś sposób punktowaliśmy. E, no to dzisiaj gdzieś tam na przekór losowi i, i tym wszystkim opiniom zagraliśmy ofensywnie najlepsze spotkanie, a przegrywamy cztery zero.
Z czego może wynikać taka dysproporcja, jeśli chodzi o nawet ten tydzień? W Stargardzie zero bramek straconych, dzisiaj cztery, w całym sezonie już jedenaście w sześciu meczach. No jest to, myślę, trenerze, rzecz, która na pewno może martwić.
Zdecydowanie. Nie chcę szukać wymówek i, e, i usprawiedliwień. Na pewno dużo rzeczy nie funkcjonuje. Patrząc tylko i wyłącznie na ten mecz, mm, w drugiej, w trzeciej minucie meczu tracimy bramkę, e, po specyficznym sposobie budowania bądź kontratakowania przez zespół, e, przez zespół Kartuzji, czyli nie realizujemy, nie zrealizowaliśmy w, w pierwszej fazie meczu, w pierwszych dwóch minutach tego, na co byliśmy przygotowani, bo nad tym się skupialiśmy, e, te, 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 te dni, które trenowaliśmy, e, przed, przed tym meczem, czyli była, był plan, ale niestety był bardzo duży problem z realizacją, e, tego planu już w drugiej minucie meczu. A jeśli się traci bramkę w drugiej minucie meczu, no to gra się po prostu ciężej.
Odnośnie stanu zdrowia Kuby Nawrockiego chciałem spytać, pod koniec meczu schodził kulejąc, czy mniej więcej już wiadomo, co, co się stało, co, co dokładnie naszemu zawodnikowi dolega?
Na chwilę obecną jest wszystko ok, wierzę, że od początku następnego tygodnia będzie do treningu.
Też martwić może to, że dwie porażki z rzędu przy Sienkiewicza osiemnaście, przy tej naszej twierdzy, którą, która była budowana przez ostatni rok. No i właśnie, czy może być to martwiące, że, ta, że ten nasz stadion troszeczkę przestał być oczywiście w tym momencie takim naszym atutem?
Zdecydowanie, no, nie jest to satysfakcjonujący wynik. Hmm. Dzisiejsza porażka jest najwyższą porażką, jeśli dobrze liczę. Nigdy, nigdy w Świecie nie przegrała czteroma bramkami, e, także nic pozytywnego na ten, na ten moment o tym meczu i o tej, o tej złej pasie, jeśli tak można nazwać dwie porażki pod rząd u siebie, nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć.
Tyle trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Kartuzja Kartuzy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Z nami Paweł Woźny, zawodnik Wdy Świecie. Witam cię, Paweł.
Witam.
Paweł, no na początek wnioski po tym meczu, czy coś w szatni sobie powiedzieliście, czy było ciężko?
No to, co mówimy sobie w szatni, to nie będziemy tego wynosić. No na gorąco na pewno ciężko jest coś powiedzieć po takim meczu, bo jednak przegrywamy cztery zero u siebie. Drugi raz z rzędu u siebie nie strzelamy bramki, a tracimy sporo, więc no, czas na pewno nie jest łatwy, ale no, trzeba się podnieść i, i za tydzień spunktować za trzy w, w Skalmierzycach.
Właśnie mówiłeś, drugi mecz przegrany u siebie. Jak myślisz, co w tych meczach zawiodło? Co według ciebie było takim punktem, który zadecydował o tym, że nie strzelacie ani jednego gola, a tracicie w dwóch meczach ogólnie aż siedem?
No, na pewno nie jest to łatwy czas. No, tydzień temu wydaje mi się, że no, przeciwnik był pod każdym względem od nas lepszy, a w tym meczu, no tak jak mówię, na gorąco ciężko coś powiedzieć. Uważam, że mimo cztery zero ten mecz był lepiej zagraliśmy niż tydzień temu, no ale no, nie możemy mówić, że zagraliśmy dobrze, jeśli mecz kończy się cztery zero.
W pierwszej połowie po bramce na zero do jednego próbowaliście wrócić do spotkania, ale ta bramka na dwa zero chyba troszkę wam zamknęła jednak drogę do tego powrotu. Co było w szatni? Co wtedy? Czy coś zmieniliście? Bo wiem, że nie możesz powiedzieć dokładnie, co było mówione, ale czy była jakaś zmiana planu? Czy cały czas konsekwentnie realizowaliście ten plan, który założyliście sobie przed meczem?
No w szatni trzeba było sobie powiedzieć kilka mocnych słów, no bo jednak do przerwy przegrywamy dwa zero. Tracimy tak naprawdę bramkę w pierwszej minucie po, po sytuacji, po, od której będziemy, przed, przed którą byliśmy uczulani, więc to na pewno nie było po naszej myśli, no a chcieliśmy się podnieść, no tak jak mówisz, że po tej drugiej straconej bramce, no moment nie był łatwy, ale no Trzeba grać dalej. No, walczyliśmy, sytuacje w tym meczu były. Uważam, że w ofensywie zagraliśmy lepiej niż w ostatnich spotkaniach i by, były te sytuacje, no ale trzeba to wykorzystać, no bo w meczu nie będzie dziesięć sytuacji, tylko jedną, dwie i trzeba, trzeba je wykorzystać. No i tak jak mówię, za tydzień jedziemy do, do Skalmierzyc i tylko trzy punkty nas interesują.
I tych trzech punktów życzę. Tyle Paweł Woźny po meczu w Wda Świecie Kartuzja Kartuzy. Z nami trener Krystian Ryczkowski, Kartuzja Kartuzy. Witam serdecznie, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, chciałem na początek zapytać o plan na to spotkanie. Przyjeżdżacie do drużyny, która jest w dole tabeli, gdzieś mniej więcej właśnie w tych rejonach, ale która na własnym stadionie bardzo dobrze sobie radziła w poprzednich spotkaniach, ale Unia Swarzędz zburzyła tą twierdzę. Jaki był plan na ten mecz?
Tak, no wiedzieliśmy, że tak naprawdę można powiedzieć od roku Wda nie przegrała u siebie, ten, ta ostatnia porażka z Unią Swarzędz i bardzo wiele wniosków nam dał ten mecz, tak naprawdę analizując go wiedzieliśmy, czego się spodziewać po, po gospodarzach i byliśmy na to bardzo dobrze przygotowani. Wiedzieliśmy, że w fazie przejścia nie chronią tak przestrzeni i na to bardzo mocno zwracaliśmy uwagę. Graliśmy trochę, można powiedzieć, bezpośrednio, staraliśmy się zebrać drugą piłkę i, i z tego wchodzić za plecy, mm, za plecy rywala. I wiele razy byliśmy w tym polu karnym. Szacunek ogromny dla, dla mojej drużyny. Jestem z nich dumny, że tak szybko podnieśli się po tej porażce z Błękitnymi jeden zero u siebie, a po tym poznaje się dobre zespoły. Tak, dobre zespoły poznaje się po tym, jak szybko jesteś w stanie zareagować na porażkę, a tutaj jeszcze w takich rozmiarach, no uważam, że zespół Wdy niewiele razy nam zagroził, no i odnosimy zasłużone zwycięstwo.
Początek meczu należał do was, szybko wyszliście na prowadzenie, ale później troszkę Wda złapała wiatr w żagle i wtedy druga bramka strzelona przez was. Trenerze, myśli pan, że właśnie ta bramka zamknęła Wdzie już możliwość powrotu do tego spotkania?
Wydaje mi się, że nie, że nawet w przerwie jeszcze uczulaliśmy zawodników i mówiliśmy, że od początku drugiej połowy musimy wyjść w celu zdobycia trzeciej bramki, żeby zamknąć ten mecz. No i nie minęło zbyt dużo czasu i zdobywamy trzecią bramkę. No i w tym momencie to już ten mecz został tak naprawdę zamknięty. Wda jeszcze starała się zdobyć, e, poszukać tej honorowej bramki, ale my bardzo dobrze zarządzaliśmy meczem. Czy to bez piłki, czy z piłką, to uważam, że w drugiej połowie kontrolowaliśmy to spotkanie.
Początek sezonu dla Kartuzji wyśmienity. I jak będzie dalej, trenerze? Czy taki plan jest taki sam, czyli wygrywać każde kolejne spotkanie, czy jednak gdzieś możecie nadziać się na taką troszkę za bardzo pewność siebie, czy jednak trener będzie uczulał zespół właśnie na to, żeby nie mieć tej dużej pewności siebie?
Pewność siebie jest bardzo dobra w, w piłce nożnej i ta pewność siebie to oby była jak największa zawodników, ale żeby ta pewność siebie nie, mo- nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której ta pewność siebie przerodzi się w takie lekceważenie, bo to, to już wtedy, wtedy jest problem, ale wydaje mi się, że zawodnicy są na tyle dojrzali, wiedzą, po co to robią i w jakim celu, co chcą osiągnąć, że tak naprawdę za bardzo się na tym nie koncentrujemy, ale w piłce nożnej najważniejsze jest to, co tu i teraz.
Z nami Artur Radomski, zawodnik Kartuzji Kartuzy. E, witam cię bardzo serdecznie i gratuluję zwycięstwa.
Dzień dobry i dziękuję za, za gratulacje.
No, można powiedzieć, że dzisiaj wypunktowaliście zespół Wdy. Cztery bramki zdobyte, żadna stracona. No ciężko o lepsze zakończenie weekendu, mogę tak powiedzieć.
No też taktyka przygotowana przez naszego asystenta Adama Miotka. No i przede wszystkim postój, który mieliśmy przed, przed tym wyjazdem. Byliśmy w Lidlu, zakupiliśmy tam niepotrzebne rzeczy i wydaje mi się, że to, to zaważyło w tym zwycięstwie.
Właśnie słyszę, atmosfera u was w drużynie dobra. Czy, czy to, że tak dobrze rozpoczęliście ten sezon, jest y, po części właśnie też efektem tego, że, że dobrze się ze sobą w szatni czujecie?
Tak, tak myślę, no atmosfera jest bardzo dobra, też przede wszystkim, a propos wracając do meczu, sędziowanie, szczególnie liniowy i sędzia główny, no petarda, no naprawdę były bardzo dobre zawody z ich wykonania.
Tydzień temu sytuacja dość nieprzyjemna. Pojechaliście do rywala. Mecz się nie odbył. Dzisiaj no na pewno ta droga powrotna będzie w nieco przyjemniejszych nastrojach, bo na, naprawdę kończyć zwycięstwem cztery do zera na no, trudnym terenie, na pewno bardzo was to cieszy.
No tak, jak najbardziej, no byliśmy głodni gry po tym meczu, no nie rozegraliśmy tego meczu, bardzo chcieliśmy. No co, no i jedziemy dalej, nie?
Ostatnia porażka z Błękitnymi Stargard zero do jednego. Dzisiaj no takie, takie małe odkucie się, bo no, ten sezon zaczęliście naprawdę dobrze.
No i idziemy cały czas za ciosem, nie?
Tyle. Artur Radomski, zawodnik Kartuzji Kartuzy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.